Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Ile zapłacisz za trzydzieści siedem dekagram winogrona? Tutaj jest informacja taka, że jeden kilogram kosztuje szesnaście pięćdziesiąt cztery, natomiast waga jest w dekagramach. W związku z tym należy trzydzieści siedem dekagram w pierwszej kolejności zamienić na kilogramy. Ile to będzie kilogramów? jeden kilogram ma w sobie sto dekagram, a my mamy tylko trzydzieści siedem dekagram. Więc co trzeba zrobić? trzydzieści siedem podzielić na sto. sto ma dwa zera, więc będą dwie cyfry po przecinku. Czyli to będzie trzydzieści siedem setnych. zero całych i trzydzieści siedem setnych. trzydzieści siedem dzielone na sto. No i teraz wystarczy pomnożyć tą wagę trzydzieści siedem setnych przez cenę, czyli szesnaście pięćdziesiąt cztery, bo już mamy w kilogramach i tu jest w kilogramach. I wykonam to mnożenie sposobem pisemnym oczywiście. siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem, osiem na dół, dwa do góry, siedem razy pięć, trzydzieści pięć plus dwa, trzydzieści siedem, trzy dalej. siedem razy sześć, czterdzieści dwa plus trzy, czterdzieści pięć, pięć na dół, cztery dalej, siedem razy jeden, siedem plus cztery, jedenaście. Teraz mnożę przez trzy. trzy razy cztery, dwanaście. dwa na dół, jeden do góry. trzy razy pięć, piętnaście plus jeden, szesnaście. sześć na dół, jeden do góry. trzy razy sześć, osiemnaście plus jeden, dziewiętnaście. dziewięć, jeden do góry. trzy razy jeden, trzy plus jeden, cztery. I dodajemy te wyniki do siebie. osiem, dwa plus siedem to dziewięć, pięć plus sześć, jedenaście, jeden na dół, jeden w pamięci, jeden i dziewięć to jest dziesięć i jeden w pamięci to jest jedenaście, jeden, jeden do góry, jeden plus cztery to pięć, plus jeszcze jeden w pamięci to sześć. No i w którym miejscu będzie przecinek? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery cyfry muszą być po przecinku. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu wstawiam przecinek. No i przypominam, że pieniążki liczymy, złotówki liczymy do drugiego miejsca po przecinku, ponieważ do drugiego miejsca po przecinku są grosze. Musimy odrzucić te dwie cyfry. I odrzucając, ta cyfra decyduje, czy tu mamy dodać jeden, czy nie. Gdyby tu było pięć, sześć, siedem, osiem lub dziewięć, to znaczy, że należy dodać jeden do tej cyfry. W związku z tym w zaokrągleniu wyjdzie nam sześć i dwanaście setnych.
I taka jest cena, nie cena, tylko kwota za ten winogron. Muszę już podać odpowiedź. Zapłacę sześć złotych i dwanaście groszy. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.